Asus Eee Pc 1015 PEM to niewielki i lekki netbook, który bez problemu zmieści się nawet w małej torbie. Wygodną pracę na nim zapewni duża klawiatura, a także długi czas działania na baterii. Komputer oferuje charakterystyczną dla serii Seashell stylową obudowę o zwężającym się ku przodowi profilowi. Jest ona bardzo dobrze wykonana, a jej jakość powinna uchodzić za wzór. Nawet mocniejsze dociśnięcie obudowy nie powoduje jej wypaczenia, a wszystkie elementy są dokładnie do siebie spasowane. Na spodzie znajdziemy duże gumowe stopki, które doskonale stabilizują netbooka, dzięki czemu nie ślizga się on po biurku, gdy na nim pracujemy. Asus to jeden z nielicznych netbooków, który dysponuje matową matrycą ograniczającą powstawanie świetlnych refleksów, gdy pracujemy w silnie oświetlonym pomieszczeniu lub na zewnątrz w słoneczny dzień. Ekran ten posiada też szerokie kąty widzenia w poziomie oraz trochę węższe w pionie. Ta cecha jest szczególnie istotna, gdy na przykład kilka osób będzie chciało oglądać film. Komputer ten, podobnie jak większość netbooków, oferuje dość typowe wyposażenie. 3 gniazda USB 2.0, VGA, czytnik kart pamięci, LAN, bezprzewodową kartę sieciową oraz Bluetooth. Niektóre gniazdka umieszczone są zbyt blisko siebie, a to znacznie utrudnia jednoczesne wykorzystanie kilku zewnętrznych urządzeń USB. Asus Eee Pc 1015 PEM ma wszystkie cechy dobrego netbooka. Dwurdzeniowy procesor wreszcie pozwala na w miarę komfortową pracę z Windows 7 i aplikacjami internetowymi czy biurowymi. Pomaga w tym też duża klawiatura i matowa matryca. Netbook świetnie wygląda i jest starannie wykonany, także będzie się czym pochwalić przed znajomymi. No i najważniejsze, długo działa na baterii. Szczerze polecam.